Cześć! W tym zadaniu należy ułożyć reakcję podanych pierwiastków z tlenem, uwzględniając wartościowość pierwiastków reagujących z tlenem. Podpunkt A. Pierwiastkiem pierwszym jest żelazo. Żelazo jest tutaj dwuwartościowe. Reakcja z tlenem będzie przebiegała w następujący sposób. Żelazo plus O2 otrzymujemy tlenek żelaza. Należy dobrać współczynniki stechiometryczne. Po lewej stronie mamy dwa atomy tlenu, więc tutaj musi być 2. No i pojawiły nam się dwa atomy żelaza z prawej strony, więc tutaj też musi być 2. No i taka uwaga do tego zadania. To przechodzimy do drugiego pierwiastka, który reaguje z tlenem w tym podpunkcie. Jest nim aluminium, inaczej glin. Glin jest tutaj trójwartościowy, a reakcja będzie przebiegała w następujący sposób. Al plus O2 i powstaje nam tlenek glinu, inaczej tlenek aluminium. No i tu mamy z prawej strony 3 atomy tlenu, tutaj 2, więc tutaj dopiszemy 3, żeby ilość atomów tlenu była równa lewej stronie, tutaj musi być 2. No i teraz pojawiły nam się 4 atomy glinu, dlatego musimy tutaj dopisać 4. No i uwaga do tego podpunktu. Przechodzimy do podpunktu B. Pierwszym pierwiastkiem reagującym z tlenem jest sód. Sód jest jednowartościowy, a reakcja przebiega w następujący sposób. Sód plus tlen, powstaje nam tlenek sodu. No i należy dobrać współczynniki. Po lewej stronie mamy dwa atomy tlenu, tutaj jest 1, więc tutaj będzie 2. No i mamy 4 atomy sodu po prawej stronie, więc tutaj też musi być 4. No i uwaga do tego zadania jest następująca. I przechodzimy do drugiego przykładu w tym podpunkcie. Tutaj reaguje z tlenem węgiel. Węgiel jest czterowartościowy, a reakcja przebiega w następujący sposób. Węgiel plus tlen, powstaje dwutlenek węgla. No i w tym przykładzie nie musimy dobierać współczynników stechiometrycznych, ponieważ lewa strona równa się prawej. No i uwaga, to przechodzimy do podpunktu C. W podpunkcie pierwszym pierwiastkiem reagującym z tlenem jest fosfor.
Fosfor jest tutaj pięciowartościowy. Przebieg reakcji będzie następujący. P plus O2 i otrzymujemy P2O5, czyli inaczej tlenek fosforu 5. No i musimy dobrać współczynniki. Widzimy, że z prawej strony jest 5 atomów tlenu, z lewej 2, więc 5 dopiszemy tutaj. W tym momencie mamy 10 atomów tlenu z lewej strony, więc żeby była prawa strona równa lewej, musi być tutaj 2. No i w tym momencie mamy 4 atomy fosforu, więc tutaj dopiszemy 4. Taka krótka uwaga do tego zapisu reakcji. No i drugi przykład w tym podpunkcie to jest pierwiastek wodór, który reaguje z tlenem w następujący sposób. H2 plus O2 otrzymujemy H2O. H2O to wiadomo, że to jest woda. No i teraz widzimy, że po prawej stronie mamy jeden atom tlenu, po lewej dwa atomy tlenu, więc tutaj musi być 2. Pojawiły nam się 4 atomy wodoru z prawej strony, więc tutaj też musi być 2. I tutaj krótka uwaga do tej reakcji. I przechodzimy do podpunktu D. W podpunkcie D pierwszym pierwiastkiem reagującym z tlenem jest żelazo. Żelazo jest trójwartościowe, a reakcja będzie przebiegała w następujący sposób. Fe dodać O2, otrzymujemy Fe2O3 i jest to tlenek żelaza 3. No i widzimy, że po prawej stronie mamy 3 atomy tlenu, więc tutaj musi być 3, a tutaj musi być 2. Tleny się zgadzają, to teraz należy dobrać współczynnik stechiometryczny do żelaza. Tu mamy 4 atomy żelaza, tutaj jest 1 atom żelaza, więc tutaj będzie 4. Krótka uwaga do tej reakcji. I drugi przykład w tym punkcie to jest wapń. Wapń jest dwuwartościowy, a reakcja będzie przebiegała w następujący sposób. Ca plus O2 i otrzymujemy CaO. Współczynniki stechiometryczne, jeśli chodzi o ich dobór, będą następujące. Tutaj musi być 2, ponieważ tutaj są dwa atomy tlenu, to jest jeden atom tlenu, więc 2 razy 1 jest 2 teraz. Tutaj też musi być 2, ponieważ z prawej strony mamy dwa atomy wapnia. I krótka uwaga do tej reakcji. Serdecznie dziękuję za uwagę i pozdrawiam.